Jeśli tej kamerki nie wciągnęły fale gdzieś głęboko w ocean, to byłaby mniej więcej w takiej odległości od brzegu. Jest jeszcze przed siódmą. Ruszamy właśnie na plażę Sotavento. Strasznie głupia historia. Wczoraj na koniec naszego pobytu chciałem trochę popływać i wziąłem moją kamerę sportową i niestety fala mi ją zerwała z uchwytu. A tuż po ósmej ma być odpływ. Więc chociaż wczoraj fale były spore i to się wszystko mieszało, to mam taką nadzieję, że może tą kamerkę uda się znaleźć dzisiaj podczas odpływu. I znowu jesteśmy na plaży w Sotavento. W optymistycznym wariancie znajdziemy kamerę, w pesymistycznym wariancie po prostu zobaczymy ładny wschód słońca i może trochę ujęć z drona zrobimy, bo dzisiaj znacznie mniej wieje niż wczoraj. Ciekawostka jest taka, że jak ruszaliśmy, było siedemnaście stopni i w Caleta de Fuste było też siedemnaście stopni, natomiast tutaj z rana jest czternaście. Jest znacznie zimniejszy klimat. Nie wiem, z czego to wynika, no ale tak jest. Odpływ faktycznie jest potężny. Jeśli tej kamerki nie wciągnęły fale gdzieś głęboko w ocean, to byłaby mniej więcej w takiej odległości od brzegu. No i niestety poszukiwania się nie udały, nie znaleźliśmy kamery, ale za to mam piękny wschód słońca. Ja troszeczkę nawet popływałem z maską, chociaż ja ją zgubiłem gdzieś tu, gdzie odpływ i tak jest potężny i zmarzłem niemiłosiernie. Więc teraz pierwszy raz na tym wyjeździe czapka, zimowa kurtka, no i odpalamy drona. Przynajmniej jakieś ładne ujęcia, mam nadzieję, będą.